Zrzucę te dwudziestki piątki tutaj i będę miał pierwszy kwit. Zaraz wam go pokażę. Dzień dobry widzowie. ósmego stycznia. Bezzwrotna. Mamy tu odwilż znowu. Plus dwa. Ale dzisiaj będzie taka runda pół na pół chodzono, jeżdżona. Bo pod tym śniegiem niczego nie widać. Nie za bardzo. Dlatego postanowiłem spacerować i przemieszczać się rowerem również. Zapraszam do oglądania odcinka i miłego oglądania życzę. W koszach nic nie ma. Zresztą ludzi też nie ma na ulicach. Spojrzymy jeszcze do tamtego drugiego i jedziemy do tego neciaka tam. Zobaczyć, co w tym koszu piszczy. Pustki. Puste kosze, moi drodzy. Dzisiaj jedziemy do neciaka. No, a znowu pusto tutaj jest. Zobaczcie. Puściuteńko. Jak to teraz zamarznie, to będzie nieźle, nie? Na jutro zapowiadają znowu minus cztery, czy ile tam. Takie skoki temperatury. O, tam coś jest. Tam coś jest. Tropicana. Co to jest? Pierwszy raz widzę. Fajnie jest. Pierwsza na dzisiaj, na dobry początek. Idziemy teraz na ten plac zabaw i przejadę się przez ten park i pojadę prosto w krzaki Piwosza, bo już tam dawno nie byłem. I inspekcja rowu dzisiaj może by się przydało, nie? Już im dałem parę dni odetchnąć. To może już to tam coś nawyrzucali znowu. Tu muszę obejść to, bo tu nic nie widać z daleka. Co tu mamy?
Kabelek, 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 kabelek. To się przyda. Zaraz go odcinam. Tak poza tym, co tu jest. Myślałem, że tu jakieś butelki leżą, a tu takie śmieciory tylko. Nie, butelek nie ma. Muszę brać ten kabel tylko. Mamy chyba kolejną. Wjeżdżam akurat na cmentarz. A tu przed cmentarzem mamy taką. Już widzę, że jest zwrotna. O, drugiej nie ma. Trzeba się zadowolić jedną. O, wjeżdżam na cmentarz i później tam po drugiej stronie są te krzaki piwosza. No temu bałwanowi to chyba dobrze nie idzie, nie? Ja. Nie ma tu nic w tych koszach. Też zaglądam do tych koszy, ale pustki. Ciężkie warunki do jeżdżenia. <laughs> Przejeżdżam przez ten cmentarz teraz. A tu główna dróżka. Tak, moi drodzy, pierwsza butelczyna w krzakach piwosza. O, proszę. Może się tu coś uda na żywca znaleźć. <laughs> To jestem tak prawie na samym początku tych krzaków. Widzicie tamto? Stare miejsce, nie? Stara miejscowa piwosza. O kurczę, ale dzisiaj tego tu nawaliło. Widzicie to? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wyciągnę to i pokażę wam, ile tego tu było w sumie. Tam jeszcze zajrzę, bo tam coś leży chyba. Na razie zbieram te tutaj. O, widzicie, że jeszcze nie dopite.
Dobra, na razie. No niestety pięć sztuk tylko było tutaj. No i ta wcześniej, nie? Plecak mam pusty, widzicie, sami. A tamte dwie są potłuczone niestety. Nie mogę ich wziąć. To mamy już sześć butelek na dzisiaj znowu. A, fajnie jest. I lecimy dalej. Ostatnio się mnie Kasia pytała, pozdrawiam serdecznie, że tu krzaki piwosza i żadnego domu nie ma. Powiem ci tak, po prawej stronie, znaczy teraz tak, po lewej stronie jest cmentarz, a tutaj za tą górką są ogródki działkowe. Tam może nawet kawałek widać, widzisz? Się tam wjedzie pod tą górkę, jest cały taki teren z ogródkami działkowymi. A tu mamy strzał. Zwrotna? Zwrotna. I tam jest jedna. O, proszę bardzo. Kolejna. To już mamy cztery puszki. Cztery puszki mamy. I tam jeszcze mam jedną wczorajszą, którą znalazłem w Lid-, e, tam w tym Rewe. Z Lidla ona jest, nie? Nie wiem, może się więcej tych puszek nazbiera. To pojadę do Lidla to oddać. Ale tam te dwadzieścia pięć centów więcej czy mniej to nie gra roli w sumie. Zbiera się. Ja tu spaceruję sobie, wiecie? I tak bym się wywalił. Tak spacerkiem dzisiaj. No i tak to tu leci. Znowu chyba jakaś potłuczona. Czy? Nie. Cała. <laughs> Mamy szczęście. Znowu ten Oettinger. <clears throat> Ja na razie do sakwy. Plecak muszę zdejmować, otwierać. Jak się nazbiera tam kilka butelek znowu, to pójdą do plecaka. A gdzie to było? Tu jest taka inna miejscówka piwoszy. Od czasu do czasu coś tu leży, ale rzadko. Kurczę, jak się tam wspiąć. Ona jest tam całkiem u góry, widzicie? <laughs> Patykiem ją muszę potraktować. Tu jest jeden.
Ciekawe, czy się do niej dostanę. Chodź tu. Kurczę, złamał się. Cholernik. Jeszcze raz się złamał. Teraz to mnie może. No i tak tu sobie idę tym poboczem. Idę sobie tym poboczem i zbieram te grzybki. Tu jest kolejny. Fuh. W tym ten prawdziwy zakątek piwosza to jest. Już tam widzę trzy butle. Muszę go postawić tak, w tą stronę. Bo tam jest spad. I tam jedną puchę widziałem. Na samym początku tej miejscówki. Elegancko. Zwrotna. To sobie to weźmiemy. Bo znowu wspinać się tu. A więcej tego tu jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Tam jest potłuczona, widzę, jedna. Ciekawe, ile tego wyjdzie tu. A, tam pod drzewem jeszcze są dwie. Ja jestem ubrany jak niedźwiedź. Trzy warstwy. Dwa swetry, kurtka. Ruszać się nie mogę. I tu trzeba uważać. Ślisko jest. Cztery. I tam jeszcze dwie. To mamy. Tu jedna. I tu jeszcze jedna. Facet się patrzy jak nie na nienormalnego. Dobra, pakuję to. Sześć butelek, jedna pucha. Z tej miejscówy. Jeszcze się tam przejdę.
Jadę teraz spojrzeć, co tam w tym rowie piszczy. Zaraz się zamelduję. Jak tam dojadę? Jeszcze mam pięćdziesiąt metrów. Tu jakieś stare farby. Jakaś butla, ale bezzwrotna. Pełno ciężarówek jeździ. Mam nadzieję, że tu dzisiaj coś znajdę. Tam jest bezzwrotna. Wziąłem sobie świeżą torbę. Mam nadzieję, że się tu dzisiaj coś znajdzie. Tu mamy gabaryta. Zwrotna. Jasne, że zwrotna. Komuś nie smakowało. Ale to się odda. Elegancko. Ile przeszedłem? pięćdziesiąt parę metrów. Idę po rower najpierw, bo kurde, znowu ciężarówki jeżdżą. Tu mamy, tu mamy kolejnego gabaryta, moi drodzy. Kurczę, nie wiem czemu tu same gabaryty dzisiaj leżą. Zobaczcie. Jeszcze ani jednej puszki nie znalazłem. To tylko miejsce zajmuje, ale dwadzieścia pięć centów za to jest. O kurde. Klucz bym zgubił. Widzieliście? Taki głupi krzak. Kurczę, ja nie mogę, ale tu dzisiaj jest ruch. Muszę iść po rower znowu. Ach nie. Oprócz tych dwóch gabarytów jeszcze nic nie znalazłem. Heh. Ale zawsze coś, nie? Muszę się wrócić. Tam znowu jedna przyczajona. I tam jest pucha. Ale ona jest bezzwrotna. Nie będę się po nią tam skradał. To jest, to jest piętnastka akurat.
Idę znowu po rower, bo jest tam za zakrętem. Ciężko tu coś, ciężko tu coś zauważyć dzisiaj, moi drodzy. Zobaczcie, jak zasypane. Bezzwrotna. Wezmę to do aluminium. Niech będzie. Och. I tak to tu wygląda. Tak, moi drodzy. Dochodzę do końca pobocza. Rewelacji tu dzisiaj nie ma. Ale mam coś tam w torbie. Muszę się odsunąć, zsunąć. Mam trzy razy dwadzieścia pięć, dwa razy osiem i raz piętnaście. To wszystko. A znowu się muszę usunąć. Tak to tu wygląda. Jestem teraz w Lidlu, moi drodzy, zobaczcie. Trzy butelki nagrabiłem znowu. Trzy ósemki. Trzy piętnastki. I tyle aluminium tam na dole. Cztery puchy aluminiowe. I jak już tu jestem, to sobie zrzucę te wszystkie gabaryty, bo nie będę tego ze sobą woził. Zobaczcie, ile tego mam. Kurczę. Znowu się tego tu nazbierało, w cholerę. Zrzucę te dwudziestki piątki tutaj i będę miał pierwszy kwit. Zaraz wam go pokażę. I zaraz jadę do tamtego drugiego sklepu, bo to nie ma sensu. Zobaczcie, ile tego mam. A to wszystko butelki tylko. Tego dużo nie będzie, nie? Mam plecak pełen butelek po piwie, moi drodzy. Tu mam te gabaryty, nie? Ta piętnastka tam też nie wejdzie. I jeszcze tam mam w tamtej sakwie dwudziestki piątki. Idę odstawić ten rower. Tak, moi drodzy, w Lidlu dostałem dwa dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, czyli razem dwa pięćdziesiąt. Tu jest ósmego stycznia. ósmego stycznia. dwa pięćdziesiąt za dziesięć butelek, za dziesięć pojemników po dwadzieścia pięć centów. I teraz jadę zrzucić te inne graty. Jak dobrze policzyłem, widzowie, to mam dzisiaj dwadzieścia pięć puszek, e, dwadzieścia pięć butelek po piwie.
Ponad dwadzieścia pięć zdaje się. I sześć chyba butelek po piętnaście centów. Zobaczymy, ile tego będzie naprawdę. Zobaczcie, tu wszędzie takie jeszcze mam pojedyncze. Piętnastka, ósemka. Zobaczymy, co mi tu przyjmie dzisiaj. Pojemników za dwadzieścia pięć nie mam żadnych. Niestety nie znalazłem nic po drodze. Chyba że tam coś w tych, w tych odpadach znajdę. To wtedy się ukaże na, na paragonie. Tam nie ma nic. Zobaczę sobie tu. Tak, moi drodzy, dwadzieścia cztery butelki po osiem centów były i cztery po piętnaście, razem dwa pięćdziesiąt dwa. Czyli na dzisiaj mam piątkę, pięć euro i dwa centy. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich i do kolejnego. Tak, moi drodzy, do pudła wpada pięć euro i dwa centy znowu.